Jest środa, trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W porcie w Świnoujściu stacjonujący tam wtedy prom typu Ro-Ro, czyli pasażerski przystosowany do przewożenia ładunku i pojazdów, Jan Heweliusz miał odbyć rejs przez Morze Bałtyckie do południowego miasta w Szwecji Ystad. Trasa, która miała być tylko kolejną formalnością, w rezultacie okazała się ogromną tragedią, która pochłonęła życie pięćdziesięciu sześciu osób. Jan Heweliusz wypłynął z portu z ponad dwugodzinnym opóźnieniem. Powód? Naprawa furty rufowej, która została przeprowadzona niechlujnie. Były to klapy zamykające wnętrze pokładu kolejowo-samochodowego. Na pokładzie znajdowały się sześćdziesiąt cztery osoby, dwadzieścia pięć tirów i dziesięć wagonów kolejowych. Prom wypłynął po godzinie dwudziestej trzeciej. Załoga faktycznie została poinformowana o tym, że spotkają się ze silnym sztormem, ale była tutaj mowa o mocy siedmiu stopni w skali Beauforta. Finalnie okazało się, że sztorm był wręcz niszczycielski i jego siła osiągnęła prawie dwanaście stopni w skali Beauforta. Heweliusz mimo wszystko wyrusza w morze w swoją ostatnią podróż, która jest największą tragedią w powojennej żegludze polskiej.
Prognozy sześć do siedem w skali Beauforta, więc dla nas zwyczajowo normalna pogoda. Nic się nie działo na burcie, oprócz załogi sporo kierowców, dwóch pasażerów, jeden agent P K O. Każdy rozpoczął pracę na swoim stanowisku. Ja jako ochmistrz wieczorem otworzyłem sklep dla kierowców i pasażerów. Później zająłem się jeszcze pracą inną. Rejs odbywał się normalnie. Przed nami wypłynął prom Silesia, prom samochodowo-pasażerski z wieloma pasażerami na pokładzie, traktując tą pogodę jako normalną. Na trasie wyprzedziliśmy zresztą Silesię. Stan morza był dobry, statek płynął szybko. Gdy kładłem się spać gdzieś około wpół do drugiej, nie odczuwałem żadnych przechyłów, żadnych wstrząsów. Kładłem się normalnie. W nocy zbudził mnie szum uderzenia przesuwanych naczyń w kabinie. Zorientowałem, że jest przechył lekki, ale przy pogodzie lekko sztormowej to było normalne. Położyłem się z powrotem i w niedługim czasie dosłownie nastąpił większy przechył i wówczas wszystko zaczęło się sunąć w kabinie, więc zerwałem się, zapalając światło. Założyłem, że przechył się zwiększa, lecą mi różne sprzęty, chociażby fotel, stolik na drzwi, które się otwierają do wnętrza kabiny, więc bardzo szybko zabrałem się do tego, aby dostać się do ubrania ratunkowego i, i wydostać się jak najszybciej na korytarz. Dosłownie wydostałem się w pidżamie i na boso. Tam na korytarzu, ledwo, ledwo, ledwo otwierając drzwi, tam ubierając powoli skafander ratunkowy, przesuwałem się w kierunku wyjścia na, na pokład. Przechył się ciągle zwiększał, także już sam samodzielnie na pokład bym się nie wydostał. Starszy mechanik, który szedł za mną, również był w takiej samej tragicznej sytuacji, także gdyby nie pomoc kolegów, którzy nam spuścili pas ratunkowy z szelkami i za te szelki żeśmy się chwycili, to nie wyszlibyśmy. Dwóch kolegów na pokładzie ciągnęło nas do góry i my przy pomocy poręczy pomału, pomału wydostaliśmy się na pokład.
Prawdą jest, że warunki pogodowe były tragiczne. Siła wynosząca w porywach do stu sześćdziesięciu kilometrów wysokość fal sięgająca do sześciu metrów, boczna fala i boczny wiatr, czyli najniebezpieczniejsza możliwa pozycja. Ale czy zawinił tutaj kapitan? Czy może coś innego? Warto wspomnieć o tym otwarcie, że w momencie, kiedy Heweliusz zmagał się ze sztormem, komunikat Mayday nadany czternastego stycznia o godzinie czwartej czterdzieści odebrały nie tylko niemieckie, polskie i duńskie stacje naziemne, odebrały go również inne promy, które również w tym samym czasie przemierzały Bałtyk. Warunki również były tragiczne, co potwierdził kapitan statku Mikołaja Kopernika, który nawiązał kontakt z Heweliuszem podczas komunikatu Mayday. Płynął podobną trasą co Heweliusz, który z powodu opóźnienia podyktowanego naprawą furty popłynął najszybszą możliwą trasą, byleby nadrobić czas. Dlaczego też Heweliusz miał boczny wiatr? Czy faktycznie możemy mówić o błędzie załogi? Czy może jednak błędem było wypłynięcie promem, który według informacji, które znalazłem, był lata zaniedbywany, a nawet w pewnym momencie doszło do samoistnego przechyłu promu w porcie, tym samym przewrócił się burtą na nabrzeże. Żeby odpowiedzieć wam na to pytanie, moi drodzy, musimy cofnąć się w czasie. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. M F Jan Heweliusz, prom kolejowo-samochodowy typu Ro-Ro, zbudowany w stoczni w Norwegii dla polskich linii oceanicznych. Według Adama Zadwornego, autora książki pod tytułem Heweliusz – Tajemnica katastrofy na Bałtyku, problemy ze statecznością Heweliusza były już zgłaszane wcześniej. Jeden z pełniących w tamtych czasach służbę kapitanów, Zdzisław Blachowski, ponoć przedstawił raport z wydarzenia, gdzie rzekomo prom przechylił się o trzydzieści pięć stopni, raptem cztery miesiące po wodowaniu promu. Armator zamiast zgłosić problem do Urzędu Morskiego postanowił tego nie zrobić. Niespełna cztery miesiące później, w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, Heweliusz znów się przechyla w porcie Ystad, tym razem o dwadzieścia siedem stopni. Natomiast jak możemy przeczytać, po tym incydencie powołano komisję, służby techniczne armatora przekazały raport na ten temat Polskiemu Rejestrowi Statków. Nie podjęto natomiast żadnych działań mogących wyeliminować problem przechyłu promu. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Heweliusz przechylił się i oparł o nabrzeże w porcie Ystad. Gdyby nie to, to nie doszłoby do tragedii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, ponieważ prom już wtedy by zatonął. Nie stało się to, natomiast nie można było przeoczyć tego incydentu. Uszkodzony prom trafił do stoczni remontowej, gdzie Izba Morska stwierdziła, że to nie jest usterka promu, tylko wina kapitana, który popełnił błąd podczas rozładunku, przez co skończyło się to, jak możemy przeczytać, czasową dymisją. Kolejny naprawdę poważny incydent, jaki miał miejsce na promie, odbył się dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Chwilę po północy na pokładzie doszło do groźnego pożaru.
Przyczyna nie jest do końca znana. Z informacji, które znalazłem, jedna z hipotez mówi, że doszło do samozapłonu ciężarówki znajdującej się na pokładzie Heweliusza, inna natomiast mówi o zwarciu instalacji elektrycznej w nadbudówce. Nieważne w tym momencie jest, która wersja jest prawdziwa. Czy zawiniła załoga, czy doszło faktycznie do samozapłonu ciężarówki, czy do zwarcia instalacji. Ważne jest, że pożar faktycznie uszkodził statek. Natomiast decyzje, które zostały później podjęte, sprawiły, że statek stał się jeszcze większym zagrożeniem dla życia całej załogi. Jak możemy przeczytać, decyzją było zalanie strawionego przez ogień pokładu betonem. Wylano w sumie sześćdziesiąt ton betonu, tym samym zwiększając masę statku w górnej jego części, przesuwając środek ciężkości w górę. Zmniejszyło to zdolność statku do samoistnego prostowania się podczas nieoczekiwanego przechylenia. Tym samym pogorszyło to jeszcze bardziej stateczność jednostki, która i tak była już w bardzo złym stanie. Po remoncie prom nie przeszedł wystarczających testów technicznych, które uwzględniałyby zmiany w rozkładzie masy i ich wpływ na zachowanie statku w ekstremalnych warunkach. Czytając dalej, wielu ekspertów podkreśla, że remont w Hamburgu był realizowany bez odpowiedniego uwzględnienia długofalowych konsekwencji dla stabilności jednostki. Zastosowanie betonu, mimo że doraźnie rozwiązało problem uszkodzeń, stało się później jedną z głównych przyczyn katastrofy, gdy statek nie był w stanie sprostać wymaganiom ekstremalnych warunków pogodowych. Trzeba to jasno i klarownie powiedzieć. Heweliusz był wadliwą konstrukcją. Promem, który w historii żeglugi polskiej odnotował najwięcej awarii ze wszystkich promów w historii naszego kraju. Było ich około dwudziestu ośmiu. Problem ze statecznością Heweliusza nie był czymś normalnym. Ten prom był faktycznie pływającą trumną. W dziewięćdziesiątym drugim roku prom uderzył w nabrzeże portowców w Świnoujściu. Dwa miesiące później w maju uderzył w nabrzeże Władysława czwartego. Do uszkodzenia furty rufowej doszło dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W Ystad kapitan Andrzej Ułasiewicz uderzył lewym narożnikiem rufy o betonowe nabrzeże. Furta rufowa wgniotła się. Trzpień dociskająco unoszący, odpowiedzialny za współpracę z podnośnikiem hydraulicznym, został zgięty. Nie dokonano gruntownej naprawy, ponieważ finalnie Heweliusz zostałby uziemiony na kilka dni. Podczas ostatniego tragicznego rejsu promu do Ystad niestety furta rufowa dalej nie była do końca szczelna, przez co woda dostawała się na pokład zdecydowanie szybciej. Moi drodzy, dochodzimy do pytania, które zadałem wam na samym początku tego filmu. Czy zawinił tutaj kapitan? Czy może lata zaniedbań napraw zdecydowanie niestabilnej jednostki, jaką był Heweliusz? Serial Heweliusz, który niedawno pojawił się na Netflixie, troszeczkę przybliża sprawę chociażby rozprawy, która miała miejsce po tragedii, jak został potraktowany kapitan, rodziny ofiar. Warto jednak dodać, że w dwa tysiące piątym roku Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu orzekł, że Izby Morskie w Szczecinie i Gdyni popełniły błędy proceduralne w dochodzeniach po zatonięciu Heweliusza, przyznając tym samym odszkodowanie rodzinom ofiar. Z pewnością zawiniło w tym przypadku wiele osób. Sama historia promu była tragiczna, ale warto jednak wiedzieć o tym, że prom od samego początku nie był w najlepszej kondycji. Tym samym nie powinien w ogóle wypływać w morze. Dziękuję za obecność, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz lajka i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!